Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD i witam was serdecznie w Core Keeper Xbox Edition. Gdzie, kochani? No właśnie, gdzie? Gdzie co się będzie działo? Bo no, byliśmy ostatnio na tym ostatecznym biomie ostatecznym i kurczę, no nie chcę źle mówić. Ale najgorsze jest to, że nie mogę mówić dobrze. O. No za dużo się tam nie działo. W międzyczasie też sobie delikatnie zupgrade'owałem bronię, więc powinno wyjść teraz o wiele lepiej. Mamy już też strój radiacyjny, więc tym samym będzie miliard razy lepiej. I o kurczaczki! Ja widzę, że tutaj nam zasubskrybował ponownie Pikmit, już siódmy miesiąc. Rewelacja, bardzo dziękuję, panie Pikmit. Oj, dobra, dobra, już go nie bijemy, już go nie bijemy, już spokojnie. Okej, pozbieramy sobie też te kryształki radiacyjne, bo czemuż by nie. No i pozbędziemy się tutaj tego koleżka już ręcznie, powiedzmy. Wszystkich się teraz będziemy ręcznie pozbywać. Tutaj na tym solarytowym tak naprawdę możemy. Czemuż by nie. Okej, poprzebijamy się. Dzisiaj jest powiedziane, że idziemy na ten stricte biom solarytowy, bo tutaj jak widzicie jest tylko taka, no nazwijmy to zapowiedź, trailer. No z wami tutaj bym nie chciał się tak bawić, ale powiedzmy, że też się da, więc nie ma problemu. Okej, lecimy jak najdalej nam się uda. No nie, może nie tym. Jak najdalej nam się uda. Aha, bo tutaj nie mam tego teleportu. No dobrze, ale mamy zawsze takie przejście. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja tutaj... O. Muszę w ten sposób. Idziemy, kochanie, tak jak nas naprawdę prowadzą wejścia, przejścia. Oj. O, jeszcze robal. A, co tam na jolo? Dobra, może nie aż tak? No. I na spokojnie. I się nie dajemy.
No dobra, to było głupie, ale żyjemy. No okej, no i którędy teraz? To jest bardzo dobre pytanie. Najpierw sobie oczywiście ciebie troszeczkę splądrujemy, panie ślimaku. Przepraszam, panie ślimak. Dobra, teraz musimy delikatnie mówiąc troszeczkę tutaj wyminąć. Właśnie się zastanawiałem, ile z nich będzie tych... Kurczę, oni to są w ogóle nerwowi. <gasps> No. Chcę też ich, wiecie, troszeczkę powybijać, bo prawda jest taka, że od tych małych... Wiem, że niektórzy mówią szmergli, ja będę mówił robaczków. Można bardzo fajne rzeczy zebrać. Dobra, ja się tutaj raz podleczę. Lecimy dalej. Czy my już jesteśmy stricte na tym? A, okej, no to w taki sposób też idzie szybko. Pikmit pisze, że mu się przypomniało o subie. Ja bardzo dziękuję. Ja zawsze mocno doceniam. Czy to już jest stricte ten nasz biom? Chyba tak. Chyba to już jest ten solaryt. Tutaj sobie też oczywiście będziemy szukać tych świątyń, znaczy łamane na aren solarytowych, które są... A i tutaj już jest ostateczny biom ostateczny, który nas powiedzmy chwilowo mało interesuje, bo brzydko mówiąc, nic ciekawego. Dobra, no i dalej wybijamy, przebijamy i Oj! Robaczku, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja wiem, że z tych robaczków też wychodzą fajne rzeczy. Zobaczmy, czy ja w ogóle mam... Nie, no mam pełno miejsca. Już się bałem, że nie mam miejsca na te fajne rzeczy, które będą tutaj wylatywać. Nie, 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 nie. Bez takich. Ja się tak z wami nie bawię.
Dobra, koto, weź go tam chlaśnij. No, oczywiście, że on musiał mnie walnąć. Dobra, zobaczmy, na którym kotek jest levelu. Czy to już nie jest tak, że niedługo będzie trzeba... No już niedługo będzie można się z nim żegnać. Znaczy w sensie takim, że będziemy brali sobie już tam kogoś innego. Jakiegoś innego przyjemniaczka. Ok, zobaczmy jeszcze sobie tylko szybko, czy ja jakieś tutaj fajne rzeczy dostaję. No chwilowo w sumie nie. <laughs> Bo jak wiecie, troszeczkę poluję na te, jakby to ładnie nazwać, no na te wszystkie szmaragdy, rubiny i szafiry. Tak, tylko też, no powiem wam, też chciałbym właśnie poznajdywać te, jak one się ładnie nazywają. O, słabo, słabo, panie. Oj, no tak, ale ten zawsze mały mnie trafi. No dobra, tutaj już widzę, że wracamy na pustynię. A pustynia nas troszeczkę mało interesuje w aktualnym momencie. Dobra, przebijemy się w ten sposób. Przy okazji, wiecie co, spójrzmy na tą mapę. Jak to wygląda na mapie? Aha. Ani ty mi nic nie robisz, ani ja ci nic nie robię. O. Chyba gdzieś będziemy musieli, nie wiem, uciec trochę dalej. Bo wygląda na to, że chyba tutaj żadnej świątyni w okolicy nie ma. Bardzo mi przykro, ale świątynia jest w innym zamku. Czy powiedzmy sobie szczerze, no liczyłem... Na co ja liczyłem? Liczyłem, że przypomnę sobie o czymś takim, znaczy przypomnę, że wpadnę na coś takiego właśnie jak jakaś kolejna tutaj, może nie tyle brzydko mówiąc hardkorowa, co, no jakby to ładnie powiedzieć, o, w taki sposób powinniście padać, to by mi się bardzo podobało.
No ja też cię uderzam, ty mnie uderzasz i co? I nic z tego nie wynika. Dobra, słuchajcie, wychodzi na to, że trochę nam się kończy wiertara, więc będzie trzeba się porozwalać w ten sposób. Nie wiem, tak jak widzicie po ostatniej aktualizacji, nic nie widzieliście. Też te skrzynki tak troszeczkę słabo wychodzą, nie? Bo tak to skrzynkę mieliśmy praktycznie co chwilę. Skąd my tutaj szliśmy? A teraz z tymi skrzynkami jest tak troszeczkę, no raczej słabo. No i to jest pytanie, czy iść bardziej na północ, czy bardziej na południe teraz? To jest dobre, ależ to bardzo dobre pytanie. To idziemy na południe. Tak jak to słyszeliśmy, kieruj się na południe. Uj! Teraz koteł to wiesz. Ciekaw jestem, czy właśnie, czy... Aha, ten w ogóle w niego nie trafia, widzę. No coś tam trafia, ale... No nie, nie trafia. <laughs> Dobra, my tak jak powiedzieliśmy, kierujemy się na południe. Aż zastanawiam się właśnie, gdzie szukać tych świątyń. To w sumie powinniśmy gdzieś tam na nie natrafić. Aha, tutaj już widzę, że już natrafiamy na po prostu koniec. Na koniec końców. No i co nam to mówi? Koteł! O, to jest może dobry sposób, żeby nie oberwać. Zmęczyć gościa. O, cały zestaw, cała Trójca Święta w ogóle naraz tutaj. I ślimaczek. Dobra, ale już sobie, jak widzicie, powoli zbieramy tą walkę wręcz. Kurczę, no ja naprawdę chciałbym gdzieś znaleźć tą świątynię. Ja bym się wcale nie obraził, gdybym ją zlokalizował. Zaraz wyjdzie na to, że ona pewnie nie jest aż tak płytko i powinienem wejść gdzieś głębiej.
Więc wejdźmy sobie głębiej. A co? No to też tak nie wygląda, jakby to gdzieś tutaj głębiej było. Bardziej chyba te świątynie nawet były, powiedzmy, na samym początku tych biomów. Bo my tam znaleźliśmy parę w okolicy, gdzie? <laughs> Że znaleźliśmy sobie gdzieś tam w okolicach właśnie przejść. Noż to kurczę, no powiem wam, że nie wiem, dzisiaj coś jest naprawdę takie. Ostatni odcinek z, jak to ładnie powiedzieć, z ostatecznym biomem ostatecznym, który okej, wszystko fajnie jest trudne, ale to, że jest trudny, nie oznacza, że on jest, wiecie, że jest wszystko cacy, tak? No bo no ja rozumiem, że on jest, że nie jest lekko, ale kurczę, no i co poza tym, tak? Co nam da to, że nie jest lekko? W czym, powiedzmy, mamy tą satysfakcję, że byliśmy na tym biomie? Bo ja chwilowo tak naprawdę to tej satysfakcji no tak troszeczkę słabo widzę. O, szybko poszło. To powiem szczerze, że tutaj się trochę więcej dzieje. Tutaj jest no już nawet kolorystycznie przyjemniej. O, ale wy jesteście lamy. Tamten zostawił gacie chyba takie, które mam. I tutaj też muzycznie jest trochę inaczej, jak słychać na załączonym obrazku. I widzicie, no i tutaj jest jakaś różnorodność, coś się dzieje, jakieś kwiatki, jacyś kolorowi przeciwnicy, trochę drewna i tak dalej, a no i znowu włącza się narzekający cialny, nie? Oj! To na pewno ten robak tak przy tego przymulił.
Właśnie, to jest, widzicie, kochani, to jest to pytanie. Czy widzicie coś? Może jest tak, że ja czegoś tutaj nie widzę, nie wiem. Czy ja czegoś nie mogę zlokalizować? O, dobrze, fajnie, no, jest coś, coś się dzieje. Będzie dobra możliwość, żeby umrzeć. Żartuję. Bo... No dobra, padł, ale jak widzicie, tam znowu jest tylko ten biom, chciałem powiedzieć zwykły, pustynny. No dobra, no idziemy w głąb. No może coś znajdziemy gdzieś tutaj w końcu. Jakoś. Mam nadzieję. No tak jak widzicie, cały czas tak jakby zbliżamy się tylko do tego, że tutaj gdzieś jest w okolicy pustynia i tyle. O! Nie, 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 panie Mysiu Pysiu, ty mi teraz nie uciekaj, bo ja tutaj muszę naprawdę coś znaleźć. Widzicie, niby kieruj się na południe, niby wszystko fajnie, pięknie, a świątyni brak. Oj. Dobra, czas na raz, dwa, trzy zmianę kilofa. Mamy ten nasz kilof, powiedzmy, legendarny. Dobra, cztery uderzenia to też nie jest dużo. No ja rozumiem, że ten biom jest raczej z tych, brzydko mówiąc, nie za szerokich. Ale kurczaki, no widzicie, no coś tutaj nam nie zadziałało. Oj! O, ładny strzał koteł.
Widzicie, mimo wszystko tutaj, no może z powodu na kolorystykę, ale też samą różnorodność jest, powiedzmy sobie szczerze, dużo ciekawiej niż na... Oj ty! Wracaj tu! Niż na tym biomie ostatecznym. Dobra, jeszcze tam powiedzmy, że mamy trochę miejsca na cokolwiek. Tylko no właśnie to jest pytanie, w którą stronę teraz mamy się kierować, żeby znaleźć, nie wiem, jakąś arenę, jakąś świątynię, ile ich jest, co one dają? Bo ja słyszałem, że mam tutaj iść na tą... Mam tutaj iść na te areny, bo naprawdę warto. No dobrze, że przynajmniej te rzeczy się nie niszczą. To prawie wyglądało tak, jakbym miał to tutaj wykopywać. Wiecie, bo to jest też pytanie, gdzie? Gdzie są... Gdzie te areny? Już my się naprawdę, wiecie, no, przekopujemy. Łoj. To ja nie wiem, jak on padł. To musiało być szczęście albo przeznaczenie, że on padł. No dobra, no i tutaj mamy. Co my tutaj mamy? No de facto to jest, jakby to ładnie powiedzieć, no ta część zewnętrzna, tak? Dobra, powiedzmy, że zejdziemy sobie tutaj. Kurczę, już myślałem. No. I szybciutko wyjaśnione. Już kurczę myślałem, że wiecie, a może udało nam się na coś trafić? A tu jednak nie. Dobra, jest i tutaj nasz kolega ślimaczek. Przynajmniej sobie trochę drewna zbierzemy. Ale to też nie zmienia faktu, że To było wymierzone. Au, a to nie. Kurczę, no. No powiem wam szczerze, że nie lubię tak. Nazwijmy to brzydko. Koteł! Koteł, ratuj! Tak, jeszcze ty! Dobra, ciebie to my tutaj ogarniemy i to szybciutko. No widzicie, no znowu nic. Oj. Dobra, spokojnie, poczekamy chwilę. Na ciebie też chwilę. Widzisz, poczekaliśmy i wszystko jest dobrze. O, zwierzak jest na levelu 10. No to chyba znaczy, że trzeba zwierzaka zmienić. No i widzisz, i na co ci to było? Po co pan tutaj ze mną wojuje? Jestem głodny. Hops, hops, hops. Dobra, już nie jestem. Dobra, koteł, na kogo mamy cię zmienić? Gadaj. Na kogo cię przereinkarnować? Kot się nie kwapi, nie? Do mnie strzelają, ten se łapę liże. Co za kot? No i widzicie, no i kurczę, no jak? No gdzie? O, tu jest jeszcze w ogóle pustynia. Ani żadnej areny, ani nic. Już tyle tutaj się naprzebiegałem, a tu nic. O, po 170 to mocno biją. No i którędy tu, którędy tu, jak tu? To jest kolejny odcinek taki na zasadzie, kurczę, jestem troszeczkę niepocieszony chyba. Już to powinno być tak, że ja tutaj przechodzę i patrzcie, jest pach świątynia i to taka super jeszcze. Ogromna, jeszcze z tym, czym byśmy chcieli, żebyśmy mieli sukces w tym odcinku. A co tu się dzieje? A, o, to jest po prostu łączenie biomów.
Dobra, przejdźmy sobie. Przekopmy się przez to ustrojstwo. No i widzicie, no i widzimy taki piękny, otwarty teren i już sobie człowiek myśli, kurczę, ale się tutaj będzie działo. Naprawdę? Tak naprawdę to nie. No przy nim się specjalnie nie ruszałem, bo jakoś tak miałem podejście takie, że uda nam się. No dobra, o. Czy jednak mógł się zmęczyć i... Oj! Totalnie nie zauważyłem, przepraszam. Ale ciebie to już widzę. No i widzicie, no i kurczę, już tyle przejść, tyle tutaj się nazwiedzać, a tu nic dalej. Przecież to aż się prosi, żeby coś było. Się tak naprawdę mocno prosi, żeby coś było, a tu nadal nic. Dobra, ale idziemy. Nie poddajemy się przecież, kochani. Ale wiertarkę... Dobra, szybka akcja. Widzę cię. Oni w chowanego by się nie mogli ze mną bawić. Ja ich za szybko znajduję. Tam żadnego nie ma. Dobra, przebijamy się tam w takim razie, kochani. Tylko po to, żeby zobaczyć, że tutaj też nic nie ma. Ale za to jesteś ty.
I ty też. Słabo, teraz ja. No, jakoś lepiej poszło. No dobra, kochani. Słuchajcie, bo nie będziemy tutaj, nie wiem, na siłę próbowali cokolwiek. Ja może sobie jeszcze troszeczkę tam poza odcinkiem pozwiedzam. I wtedy, jeżeli coś się znajdzie ciekawego gdzieś w okolicy, to zaczniemy. No bo tak to widzicie, no my sobie możemy trochę pogadać, pokombinować, poszukać, poszukać, ale to tylko na szukaniu się kończy, nie? Jak widzicie, ile tutaj zwiedziliśmy i praktycznie no nic. No po prostu nic. Tak nie powinno być. Dobra, kochani, jeżeli wam się podobało, albo jeżeli liczycie na to, że uda nam się w najbliższym czasie znaleźć coś fajnego, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie kanału zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to oczywiście wpadajcie na Twitch TV CialnyGD, gdzie jak wiecie pojawiamy się zawsze według harmonogramu. Więc tym samym żegnam się z wami ja i życzę wam miłego dzionka, popołudnia, wieczorku, nocy, brzasku bądź poranka, zależnie od tego, kiedy będziecie to oglądali. Więc kochani, trzymajcie się i stuku puku, znaczy baju baju. A ja tutaj będę dalej pod waszą nieobecność poszukiwał czegoś fajnego. Czy chyba samolot by się tutaj przydał. Dobra, baju baju.